Siemano, witam w kolejnym odcinku. Macie tutaj na wstępie na ekranie donaty, oczywiście dzięki za wszystkie, a ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Znalazłem sobie takiego fajnego prewiona pod handel, to sobie go weźmiemy i sprzedamy jeszcze tutaj na odcinku. Jest wystawiony za trzydzieści, no to go wezmę. O, nawet mi tutaj jeszcze upuścił pięć stówek. No i dobra, weźmiemy go. Tam Starek sobie na parkingu stoi i jest opłacony pół godziny, także luz. A my jedziemy. Ale te fele nawet ładnie wyglądają, szkoda to demontować fest. O, jeszcze i ma wydech. Kurde, ej, to on tu dowalony jest, widzę. I też powiem wam, że on głupio nie wygląda, nawet w tym kolorze, nie? Te fele robią robotę. I one są nawet chyba pomalowane, także tym bardziej je żal demontować. No porządnie wygląda prewionek, niczego sobie jest naprawdę. Ja sobie sprawdzę, co on ma, nie? Prewionek i co to ma? A tak, tak jak mówiłem, kolor fel, rejestrację, A P trzy, wydech, felgi i stereo. Fele bym w sumie chyba zostawił, nie? Fele niech zostaną, bo fajnie wyglądają. Ale weźmiemy A P a i wydech zdemontujemy. A P trzy i stereo, dobra. Potwierdź. Dobra, jest jakiś prewionek. Tam stoi jeden i ile chcą za niego? jeden, cztery, dwanaście koła. Aż tak? Tu jest drugi na felach. trzynaście i pół. trzynaście i pół. dwanaście. E, no to git. Za dwanaście można wystawić. Tu sprzedany. Dobra. Dajemy go za dwanaście. Fajnie. Albo dwanaście i pół. Bo ma te fele w sumie. O, można tak, czterdzieści osiem. Chociaż, jak mówiłem dwanaście, to niech stoi za te dwanaście. Dobra, niech sobie tu stoi, a ja idę coś robić ten czas. O, o. Nie, no prośba, kurwa, nie teraz. Eee. Kurwa, żebym się wpierdzielił na minę. Jakbym teraz miał jakąś furę, to już by mnie tu nie było. Mnie zaczepiają te policjanty ostatnio cały czas.
tysiąc dwieście to i tak nie najgorzej. <laughs> Wiedziałem, że to się tak skończy. <laughs> O, drugi raz. No funny moment chyba trzeba wrócić z nagrywaniem, nie? Takie akcje się przytrafiają. Trzeci raz, <laughs> trzeci, kurna. O, patrz, czwarty. Pa. Co chłopy wyrabiają? <laughs> O, prr, bo ja już minąłem. Skurczybyk. Dobra. No i dogadani. O, dobra. dziesięć pięćset. Dobra, prewionik sprzedany. Jeszcze tu podziękujemy. No i tak, i na nim mamy około osiem koła zarobku, coś takiego. Za dwadzieścia dziewięć, za dwadzieścia dziewięć pięćset był kupiony, demon tam dwadzieścia siedem i sprzedany za dziesięć i pół. Dzisiaj był taki trochę krótszy odcinek, ale niebawem będą wpadać kolejne. Także dzięki za oglądanie i yo!